Dziś niedziela, a to oznacza czas na starocie. Jarmark Kiermusy, czyli jedna z największych giełd staroci w kraju, przyciąga co miesiąc całą masę handlarzy. Można tu znaleźć naprawdę jakościowy towar. Lampa z Mirostowic, nowa z metką za 150 zł. Dzbanki panów Gołdyna i Horbowego aż po 460. Trochę starych mebli z epoki, w tym fotel projektu pana Bączyka po renowacji za 800 zł. Duże talerze z tańcami projektu Zofii Stryjeńskiej po 80 zł za sztukę. My jednak upolowaliśmy inne rzeczy. Jesteście ciekawi co? Wagony pociągowe to kultowe dla starszego pokolenia elementy pociągu z widocznym napisem trasy Łódź-Warszawa. Wszystkie wraz z wieloma różnymi gratisami zakupiliśmy za całe 100 zł. Trzy pikasiakowe talerze z włocławskiego fajansu. Projekt Elżbiety Piwek-Białoborskiej, pochodzący z lat 60. Zachowane są w bardzo dobrym stanie, pozostaje nam teraz znaleźć do nich pozostałe dwa i paterę. Za te zapłaciliśmy 150 zł. Porcelit, czajniczek z Mirostowic, wazon granat z Pruszkowa i popiersie Jana Pawła II. Kosztowały kolejno 30, 15 i 10 zł. Talerz kora z kartonu za całą złotówkę. A na koniec, jak zwykle, hit. Plakat propagandowy z PRL-u. Jego autorem jest Antoni Cetnarowski, a plakat promuje misję kosmiczną, która odbyła się w 1978 roku. Z tyłu posiada podpis i pieczątkę cenzora, który zatwierdzał go do publikacji. W 2020 roku ten plakat w licytacji został sprzedany za 500 zł. Nam udało się go nabyć za całe 20. A wy, którą giełdę lubicie najbardziej i dlaczego?